Kochani, słuchajcie, mam takie przemyślenia, chciałem się z nimi podzielić. E, to, co się dzieje, słuchajcie, to jest jakieś totalne nieporozumienie. E, ja na początku powiem, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości. Ludziom, którzy uciekają z Ukrainy przed wojną, trzeba jak najbardziej pomagać z całego serca. To są przebiedni ludzie. Naprawdę. Jestem całym sercem za nich. Ale no, polski rząd to, co robi, to pcha nas, słuchajcie, w przepaść i spowoduje dramat, którego jesteśmy w życiu od nie wiem ilu lat my w życiu, słuchajcie, nie widzieli, jeszcze nie przeżyli. Dlaczego już wam mówię? Po pierwsze tak, już nie mówię o kowidzie, że był COVID, teraz już nie ma. Że szpitali był zamknięty covidowy, a teraz się okazało, że są setki, kurde, miejsc, tak? I nawet na onkologicznych miejscach dla dzieci, kurde, tysiąc dzieci z Ukrainy ma przyjechać. Kolejna sprawa, lekarze teraz przyjmują, kurde, nie ma teleporad, a naprawdę można? No to jakiś absurd jest. N F Z mówi, że będzie płacił za leczenie Ukraińców. N F Z? Za co? On nie ma pieniędzy, to są nasze pieniądze. Twoje, moje podatki. Słuchajcie, ja płacę tysiąc, kurwa, osiemset złotych zusu. Już tyle, czy zarobię, czy nie, nikogo to nie interesuje. A teraz jeszcze N F Z będzie płacił? Za nasze? Ludzie, to będzie tragedia. Kolejna sprawa, pięćset plus. Z czego? Z naszych pieniędzy. No tak, przecież jesteśmy bogatym krajem. Morawiecki nie zapłaci ze swojej działki, tylko ty i ja, twoja babcia, twoja mama, twoja córka, twój syn, twój wujek i kolega za to zapłaci. Kolejna sprawa jest taka. Już ludzie się z-, pogodzili z benzyną za siedem złotych za chwileczkę. Podwyżki gazu spadły, no bo po co? Słuchajcie, od miesiąca wiedzieli, że będzie wojna. Zamiast stworzyć fundusz i poprosić wszystkie kraje, żeby się zrzuciły na to, żeby, y, pokryć koszty, y, y, pobytu Ukraińców tutaj, to nie. I wiecie, co się stanie? Kurz przycichnie, wszystko opadnie i my potem zostaniemy z tym, y, utrzymywaniem tych wszystkich ludzi tutaj w Polsce. Bo nie wiem, czy wiecie, ale przez COVID jest jeszcze takie prawo, że nie możesz wyrzucić człowieka z mieszkania, za które ci nawet nie płaci. A co dopiero, y, a, mieszkania. Ludzie czekają po dwanaście lat na mieszkania. Przedszkola, szkoły, to wszystko za darmo. Za co? Za nasze. Kto, to, co ktoś sobie robi prywatnie, to jest jego sprawa. Może wziąć sobie i dziesięć rodzin, które potem się ich nie pozbędzie. No bo jak? Teraz tchnienie serca jest super. Ja też pomagam, też płaciłem pieniądze, dałem sprzęty, wszystko zrobiłem ile mogę. Ale co potem? Co potem? Rząd ci odda? <laughs> Powie tak jak mnie, tysiąc osiemset kurwa zusu płacisz, ale ja nie zarobiłem. Co mnie to interesuje? Słuchajcie, kto za to zapłaci? Wszyscy później pieniądze popłyną strumieniem na Ukrainę od państw, a my z tym wszystkim, słuchajcie, zostaniemy. Taka jest prawda. A to, co robią teraz politycy, to ugrywają kapitał swój polityczny i jacy to są fajni, fantastyczni, zajebiści, no. A to my, słuchajcie, wszyscy za to zapłacimy. Zobaczcie, po jakiej cenie jest już kurs złotego. Ktoś się tym martwi? Nikt się tym nie martwi. Dojadą nas tak, że się od śmiechu, słuchajcie, nie utrzymamy. Tak jest moje zdanie i po prostu nie daruję wam, skurwysyny, za to, co robicie z tym krajem po prostu.